Decyzje Rady Polityki Pieniężnej zwykle odzwierciedlają się w polityce banków po kilku miesiącach, a właściwie po kilku kwartałach. Także my efekty tych obniżek realizowanych w ostatnich miesiącach przez Radę Polityki Pieniężnej jako klienci odczujemy z pewnym poślizgiem. Po drugie, trzeba pamiętać, że na cenę pieniądza, na cenę kredytu składa się to, po jakiej cenie banki uzyskują, kupują pieniądz na rynku od kogo? Od klientów indywidualnych i od firm. Czyli proszę zobaczyć, ile dzisiaj banki, nawet w tych ofertach reklamowych, płacą za depozyt, a płacą czasami trzy, czasami cztery, a czasami pięć punktów procentowych. To oznacza, że pieniądz na rynku jest trudno dostępny, jest trudno go znaleźć także dla banków. Stąd też ta reakcja po stronie kredytowej jest także tutaj odpowiednio przesuwana. Ale sądzę, że sukcesywnie będzie ona widoczna, choć powiem szczerze, ze względu na e, sytuację na rynkach międzynarodowych, różne instytucje finansowe, w tym banki, muszą kalkulować pewną dodatkową marżę za ryzyko, za niepewność na rynkach finansowych, po to, żeby gdyby doszło do czegokolwiek, żeby miały odpowiednie zabezpieczenie i środki na to, żeby wypłacić osobom oszczędzającym ich oszczędności z odpowiednim oprocentowaniem. Sądzę, że sukcesywnie w związku z obniżką stóp procentowych Narodowego Banku, w związku z wdrożeniem systemu poręczeniowo-gwarancyjnego, ale także w związku z systemami, które funkcjonują na przykład na styku banki i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, będziemy mieli do czynienia z ożywieniem działalności kredytowej w niektórych segmentach rynku. Natomiast będziemy mieli z pewnym, z pewną stagnacją na rynku kredytowym, gdy chodzi na przykład o budownictwo mieszkaniowe. A to dlatego, że wycofany został program Rodzina na swoim. Natomiast po zmianie rekomendacji T i S przez Komisję Nadzoru Finansowego możemy się spodziewać, jak sądzę, zahamowania spadku, a wręcz być może lekkiego odwrócenia trendu, gdy chodzi o poziom kredytów konsumpcyjnych. To jest bardzo ważne, bo one mogą sprzyjać ożywieniu gospodarczemu. Reasumując, sądzę, że w ciągu kilku najbliższych kwartałów, szczególnie wraz z poprawą sytuacji w strefie euro i u naszych największych partnerów gospodarczych, myślę o Niemczech, Francji, ale także Włoszech, będziemy mogli myśleć o pewnym przyspieszeniu dynamiki kredytowej, ale także i dynamiki wzrostu gospodarczego w Polsce.